Przyszedł czas, aby obejrzeć kolejne animacje z Minecrafta. Przeglądając internet znalazłem dwa przekozackie filmy, które chciałem dzisiaj razem z wami obejrzeć. Ostatni tego typu odcinek wam się bardzo spodobał, zostawiliście pod nim prawie osiem tysięcy łapek w górę, więc mam nadzieję, że ten odcinek również wam się spodoba. I umówmy się w ten sposób, że jeżeli zostawicie pod tym filmem tym razem dziesięć tysięcy łapek, nagrywamy kolejny odcinek. Moi kochani, poznajcie Steve'a. Steve jest naprawdę pomysłowym oraz przyjacielskim gościem. Jak widzicie, jesteśmy w jego pokoju i zbudował przekozacką kolejkę. Wow! Jak widzimy, przyszedł do niego kumpel, który z pewnością pomoże mu w tym projekcie. Tak jest, wyciąga swój smartfon i on będzie nagrywał wyczyny o, rybki, która znajduje się w tym wózeczku. I czy się uda? Uwaga! Oczywiście, że nie, ponieważ <laughs> była za mała prędkość, to jasne. No jak widzimy, Steve no jest mega smutny, ale, ale, hola, hola, jego kumpel woła ich do komputera. Jest jakaś iskierka nadziei i chyba wiedzą, jak muszą mu pomóc. Turbo Kart Race Competition. Wow! Moi drodzy, tak jest, udali się w te miejsce i chyba będą się ścigać. To jest chyba jakiś tor wyścigowy. Jak widzicie, Steve jest mega podekscytowany. Tylko jestem mega ciekawy, czy nie trzeba mieć do tego prawo jazdy? Nie, wystarczyła sztabka złota, aby wziąć udział w całym turnieju. I tutaj mamy jakiś czarny charakter. Okej, okej, fabuła nabiera tempa. Jak widzicie, Steve stoi, patrzy przez okno z jakiegoś lobby, a za plecami jego ktoś dostał nożem w głowę. Ej, ten zły charakter przejął ciało tego lokaja. I chyba chce zabrać rybę, tak jest. Nie możesz tak robić, gościu, halo! O! <laughs> Staranował go! Akurat się okazało, że muszą już stanąć na miejscu, żeby wziąć udział w całym turnieju. Dobra. Wychodzą, wychodzą zawodnicy na środek, machają. Gdzie jest nasz Steve? Jest, jest i Steve, wariacik. Aha. <laughs> Ale ma aplauz. Cringe, straszny. Mm, też by mi się to nie podobało. Dobra, ale mamy nasz przecudowny samochodzik w kształcie rybki. Bynajmniej logo rybki się na nim znajduje. A tutaj czarny charakter... Co? Czy wy to, czy wy to widzicie? To nie są zwykłe samochody, to są samochody, które chcą nas zabić. To jest jakiś wyścig śmierci. Tak jest, dodatkowo czarny charakter przejmuje kontrolę nad speakerem. O nie. Coś mi się wydaje, że to się może źle skończyć. Ale jak widzicie, rybka kiwnęła. Steve, zrób to. Masz szansę. To jest twoja szansa, żeby się pokazać i zdobyć sławę.
Go! Ruszyli! Steve wyskakuje na prowadzenie, pierwsza hopka za nim, jest jako pierwszy, obraca się z tyłu i widzi gościa w zielonym bolidzie, który ma jakieś wielkie macki ośmiornicy zakończone piłą mechaniczną, który chcą go przeciąć w pół. Ale się nie daje, wyskakuje z samochodu, łapie go za tą mackę i odcina mu ją. Dzięki czemu prawdopodobnie jest już bezbronny, ale po drodze ktoś wyrzucił T N T. Tak jest, T N T wybucha i o mały włos Steve straciłby swoją śmieszną i nawet głupią twarz, bym powiedział. Kolejny zakręt za nim i jakiś gościu strzela do niego z lasera. Traci koło. Najgorzej, zbliża się do niego, bo stracił kontrolę nad samochodem. Wyskakuje. To jakiś dwóch bliźniaków w zbroi w kształcie zoi, zbroi stworzonej z lawy oraz wody. Wskakuje mu na samochód i uwaga, to może się źle skończyć dla Steve'a. Steve wyciąga rybę i będzie się nią bronił. Wow! Wow! Wow, jaki jest szybki! Czy wy to widzicie? <laughs> Haha! Jest gibki jak ryba w wodzie! Nie może nic mu zrobić. Zamachnął się przeciwnik, ale prawie wypadł z samochodu. I uwaga, zakręt! Steve łapie za kierownicę. Tak jest. I co się wydarzy? Obija mu twarz z nogi. Powiem tak, robię mu z twarzy galaretę. <laughs> Wow! I tutaj niestety wypada z samochodu. Teraz Steve jedzie na wstecznym i no nie wiem, czy to się dobrze skończy. Mierzy z rybki w kogoś kierunku. Ta ryba to jest faktycznie jakaś śmiertelna broń. Sprzedała po liściu <laughs> ryba innym przeciwnikom. Uwaga! I co teraz będzie? Dwóch jednak przeżyło. Wracają na tor. I wyciąga jakiś minigun stworzony z rakiet. Co tu się dzieje? To może się źle skończyć dla Steve'a. Omija jeden laser, omija drugi laser. Te lasery mogą ich przeciąć z pewnością w pół, jeżeli ktoś w nie zahaczy. Wraca z powrotem i uwaga, jest hopka. Teraz taki flashback przypomina sobie, jak rybka wyskakiwała z wózka i czy da radę? Nie dał. Spanikował. O nie! Teraz to się może źle skończyć. Musi teraz stawić czoło temu gościowi, który przejmuje inne osoby, ich świadomość. Czy da radę? Oj, oj, oj. Wyciągnął laserowe T N T. O nie! Ale rybka pokazuje mu, że Steve, dasz radę. Steve nie chce. On chyba musi poświęcić życie rybki, żeby przeżyć. To jest mega szlachetny gest. Steve'owi jest mega smutno, ponieważ musi się rozstać ze swoim przyjacielem, z którym tak wiele przeżył. Płacze! On płacze. Wy też płaczcie. Wy też musicie płakać w tym momencie.
Mam nadzieję, że ci się uda, wariacie. Dawaj, rzucaj! Leci rakieta i uwaga, czy mu się uda? Rzucił nią. Potężny strzał z rybki przecina T N T laserowe i siła eksplozji wyrzuca Steve'a przez rampę. A ten doje-, dolatuje do mety i zwycięża. Wow, wow, to był naprawdę honorowy wyczyn, to co Steve zrobił. Powiem wam, moi drodzy, że wyczyn Steve'a był naprawdę heroiczny. Musiał poświęcić życie swojego przyjaciela, który <laughs> wygląda jak ryba, aby wygrać ten wyścig i udowodnić wszystkim, że jest naprawdę mega kozakiem. A jeżeli też tak uważacie, moi kochani, strzelcie łapeczkę w górę dla Steve'a i oczywiście dla fileta rybnego. Przyszedł czas, aby obejrzeć kolejną animację. A więc tak, moi kochani, lecimy z kolejnym odcinkiem. Jestem mega ciekawy, co tym razem czeka z naszego ukochanego Steve'a. Jak widzimy, pracuje nad jakimś zaawansowanym projektem z klocków Lego, ale z zewnątrz dochodzi jakiś niepokojący odgłos. Tak jest! Jak coś goście sprawdzają swoją siłę, uderzając młotem w taką specjalną maszynę, ale na półce coś leżało. Widzieliście coś? Jakiś przedmiot enchantowany leżał na półce. Tym razem gościu pobił swój osobisty rekord. Uderzył w gong i spada ten przedmiot. I to, moi drodzy, jest chyba zaczarowany kijek. Prawdopodobnie jest to jakaś różdżka magika. Tak jest, nasz Steve został zmniejszony do wielkości klocków. O nie! I co teraz? I co teraz, moi drodzy? O nie, to może być niebezpieczne. Przecież ten pies z pewnością nas zje. Nie! On chce się bawić. Zobaczcie, merda ogonkiem, ale ma w pysku nasz przecudowny, magiczny kijek. I ucieka z nim. My jesteśmy tacy mali malutcy i nie możemy, nie mamy szans go dogonić. Jesteśmy zmęczeni. Ale na szczęście ktoś do nas przychodzi i jest to nasz brat, który ma nietoperza i który nas chyba zje? Ups. Nie! Jednak nie! Lecimy na nim i gonimy naszego pieska. Nazwijmy go Joystick. Lecimy za joystickiem, który chce się cały czas bawić. Aha. Tak to wygląda w rzeczywistości. Bardzo wolno, a, <laughs> a dla nas to się wydaje nie wiadomo jak szybko, bo nie jesteśmy tacy malutcy. I może nam się tak wydawać. Ledwo co dogoniliśmy pieska, ale piesek wbiegł do jakiegoś pokoju. Chyba to jest Steve'a brat. I nie gadaj, że on chce ten kijek wyrzucić, żeby piesek mógł się zabawić. Nie! Nie rób tego! Przecież my już nigdy tego kijka nie odznajdzie, nie odnaleziemy i się nigdy, no, i nigdy nie wrócimy do normalnego wyglądu. Halo!
I uwaga, gdzieś wpadniemy pewnie do basenu? Nie! Odbiliśmy się od materaca. Dobra, wpadliśmy... No nie wierzę, na grill. <laughs> Przecież on tutaj się spali. Tutaj jakaś koleżanka głodna chyba przychodzi, a ten kijek posłuży nam do nabijania stejków. Okej. I czy ona chce nas nabić na widelec i zjeść? Ej! Ale nie, nie, ona nie może go zjeść, przecież to będzie kanibalizm w tym filmie, halo. Okej. Na szczęście mamy nasz kijek, który... Aha. Został gdzieś wyrzucony. I, i odbił się od parasola, lecimy dalej na kijku. Zaraz ten kijek z pewnością w coś uderzy i kolejną osobę zmieni w taką malutką. Wylądowaliśmy w koszu na śmieci. Mhm, jesteśmy w jakimś domu, gdzie jacyś ludzie grają oczywiście w Minecraft. Wypadliśmy z tego koszyka i z pewnością teraz musimy znaleźć naszą różdżkę, żeby się w końcu odczarować. Przecież my nie chcemy być cały czas tacy mali. Ale na zewnątrz... Co to było? Jakiś cylinder? Gościu w jakiejś czapce? Nie wiem, co to za osoba. Okej. Hello? Jest tutaj ktoś? A, oni grają w... na konsoli. Chyba ktoś przegrał i właśnie tak z takim zażenowaniem odszedł od tego stołu. Z pewnością się zdenerwował. Nasz kijek leży w kuchni. Dobra, Steve się ucieszył. Więc zabierajmy się do roboty. Ole, zanim tam dojdziemy, możemy zostać zdeptani przez olbrzymy, którzy w ogóle nie patrzą pod nogi, gdzie my biegniemy. Musimy chyba wskoczyć na tą szafkę, ale po lewej stronie jest piekarnik i czy on nie będzie nam przypadkiem przeszkadzał w dojściu do celu? Dobra, mam nadzieję, że nie. Nie, udało się, okej, ale mamy toster, z którego prawdopodobnie będziemy <laughs> się sami wystrzeliwali. Lecimy jak Ala... Aha, jak Aladdin na dywanie chciałem powiedzieć, ale no niestety walnęliśmy niezłego placka i uwaga, teraz musimy uciekać przed mieczem, przed mieczem, przed nożem Anonymusa. Mamy pałkę przed nami i... Pałkę, różdżkę magiczną, którą ktoś sobie, aha, posłodził herbatę? Pomieszał? Pomerdał? Wrzucił ją w bambusy i... Nie powinien ten bambus się też zmniejszyć? Przypadkiem? A właśnie, to ten gościu, który przed chwilą namignął w kadrze i to jest chyba właściciel różdżki. Spójrzcie, ma cylinder magika i to, co on tutaj pcha, to jest jakaś książka? Prawdopodobnie jest to książka ze wszystkimi zaklęciami. Uuu, robi się ciekawie. Albo po prostu moja wyobraźnia tak szwankuje. <laughs> Okej, moi drodzy, i co? Wyciągamy naszą pałkę. W końcu się udało, będziemy mogli się odczarować. No niestety nie, ponieważ jesteśmy za mali i w ogóle nie mamy silny. To co ty, gościu? Chlebka dzisiaj nie jadłeś? Oj, Steve.
Chyba potrzebujemy pomocy kogoś większego, kogoś z zewnątrz, ale musimy jakoś na siebie uwagę zwrócić, bo na razie nikt na nas nie spojrzał ani razu, ale chyba się udało. Dobra, pomachaliśmy do niego i czy on widzi nas, czy też nie? Tak, zobaczył nas, w końcu się udało. Steve'u pokazuje, że musisz wziąć tą magiczną różdżkę i mnie odczarować, ponieważ, no, zostałem zmniejszony. Boom! Magic spell! Boom! Alohomora! Eee, co tam jeszcze, jaki czar? Wingardium Leviosa! No, powiem tak, bardzo słabe ma te spele. Eee, z pewnością nie zna zaklęcia, żeby nas odczarować. Okej, ktoś zadzwonił do drzwi, a tutaj pan Magikan wszedł na przycisk od dzwonka i zadzwonił. Pokazuje mu, że prawdopodobnie w tej magicznej książce są zawarte wszystkie zaklęcia. I te, które nas odczaruje, i te, które nas może zmienić w małą osobę. Hmm, chyba tak, chyba tak. Jak widzimy, Steve już się cieszy, więc prawdopodobnie zostanie przywrócony do normalnej postaci. Tak jest! Jesteśmy w końcu normalnie. Złapał się za głowę. Nie dowierza w to, co się dzieje. Przez cały dzień był najmniejszą osobą na świecie, ale na szczęście udało mu się wrócić do normalnych rozmiarów. Chcę go przytulić, ale pan magik jednak jest zdenerwowany. Ale dostaliśmy od niego kapelusz. I teraz jest zadowolony. No jestem mega ciekawy. Mianował nas na takiego magika. Wyciągniemy coś z cylindra, a to jest! Jest i paluch rybny! Ja już myślałem, że nigdy go nie zobaczymy. A on ma nawet rodzinę! Tak jest! Wow! <laughs> Ej, tego się nie spodziewałem! Tsunami ryb! Pamiętajcie, moi kochani, żeby nie igrać z magią, bo możecie skończyć tak samo jak Steve. Mam nadzieję, że tego typu odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, dziesięć tysięcy łapek i nagrywamy kolejny zwariowany odcinek. Trzymajcie się, zadymiarze, cześć!